Odnośnie Miyabi. Zostało 19 godzin do końca baneru. Jest to postać, która nawet na PDW nie występuje jako top tier DPS-ów. Tutaj została tier lista znowu zmieniona, anomalii jedną kategorię wlazły w kategorię DPS i no w sumie <laughs> ona jest i standardowym DPS-em, i anomalii. Być może właśnie przez Miyabi złączyli tą kategorię, ale to w sumie dobrze, bo anomalii koniec końców mają DPS-ować. No i zobaczmy krótko, jak się nią bije. Po tym wstępie zobaczyłem, że mam filmik nagrany jakiś czas temu. Mi się nie podobało gameplay, więc to zmienię. A reszta gadania technicznego będzie na końcu. Jeżeli chodzi o gameplay, i gameplay nią jest bardzo satysfakcjonujący. Ją głównie się po prostu autoatakuje w kółko. Wyprowadza się combo jak można. Jak się inteligentnie zacznie, to trzeba te trzy końcowe, czyli skipować te dwa pierwsze, a to skipuje się głównie skillem albo ultem. Wtedy od razu wchodzi w ten tryb trzeciego i trzeciego, czwartego, piątego autoataku, który aplikuje frost. Bo chcemy po pierwsze zamrażać przeciwnika, po drugie aplikować frost. A żeby zamrażać, no to trzeba aplikować frost w miarę szybko. No i można... Tak, może się wywalę z tych punktów. Te kuleczki, jak to nazwać tutaj, to są kuleczki właśnie za odpowiednie jakieś akcje, które wykonamy. Pierwsza akcja, którą zdobywamy, tylko trzeba mieć EX, to użycie skilla. Druga akcja to zamrożenie przeciwnika i trzecia ulti. Za skilla dostajemy 2 punkty, za zamrożenie dostajemy 1 punkt i za użycie ulta dostajemy 3 punkty. Jak mamy full, to wtedy możemy użyć taki ultimate charge attack, który główną jest właściwie jej cechą, która operuje i zadaje DPS. Naskakujmy skilla i już. U mnie jest to inaczej, że mam ją na drugim poziomie duplikatów, dlatego ona zdobywa też te punkciki po wywaleniu pięciu tych skilli. Tutaj skancelowałem, dobra, zobaczmy. I pojawiło się. Normalnie tego nie ma, także jak ktoś chce, ktoś ma opcję, to drugi duplikat jest dla niej bardzo potrzebny.
Bardzo efektywny. Dzięki temu, że zwiększa ekonomię tego zbierania. No i tak, znowu mam 5 punktów. Wywalę sobie. Jeżeli nie mamy w pełni, to ona robi takie słabsze charge ataki. Albo dwie kreszki, albo 5 kreszek. Pójdzie do przodu, jak przytrzymamy, w zależności jak długo, albo ile punktów mamy. A jak mamy na fulla, to ten taki jak na początku było. Teraz mamy jeden, użyję E2. Zamrozimy go, to troszkę potrwa. Dobra, zrobię tych pięciu. I też poszedł po frostbarnie. No i w ulcie też będzie, mam 752 dispele, nie będę się bawił. I głównie nią polega na tym walka, że autoatakujemy, autoatakujemy, umiejętnie przeprowadzamy to. I tutaj widzicie skill i nie potrzebuję pierwszego, drugiego, który ma physical damage, aplikować, bo po użyciu skilla od razu przechodzi w trzeci, czwarty, piąty, który aplikuje Frosta. Tutaj to jest ten ultimate, który zadaje najwięcej damage'u nią i tak w kółko. I o to w tym chodzi. No i przede wszystkim też dodżowanie. Umiejętne dodżowanie nią też jest potrzebne, bo przez to, że ona musi te zbierać, długo jest na polu bitwy i musi autoatakami napierdzielać non-stop, nie tak Jane Doe, to będzie potrzebowała tych dodge'ów, no i nie będzie tak łatwo jak Jane Doe. Jane Doe ma większe okienko te dodge. Natomiast przez to, że jej dodge ma duży zasięg, to chyba podobnie jak Jane Doe. Mam Jane Doe, to jest przydatne <laughs> po eksploracji poziomów, no i jak chce się oddalić od przeciwnika szybko. No i tyle, to jest cały miód, naprawdę top fun jest z nią rozgrywka. Gdyby ktoś się zastanawiał, albo czy warto do duplikaty jej dobić, albo czy warto w ogóle po nią pulować, to na pewno warta jest zastanowienia ta jednostka, jak żadna inna obecnie w grze. Okej, teraz będzie techniczna część. Jak przejdziemy do skilli, to tutaj mamy wysugerowanych core i ataki, do tego ultimate. Tak naprawdę wiadomo, core i autoataki są priority. Ultimate ja bym śmiało wrzucił do secondary razem z EX-em, a change razem z dashem, dodge'em, control byłby only if needed. W zasadzie one tak samo często są wykorzystywane jak dash. W niektórych walkach częściej będziemy robić kontrę, w niektórych tylko parowanie. A cały damage praktycznie leci właśnie z autoataków i nawet ultimate, który dodaje ataki do charge ataki do autoataków na heavy slashu też właśnie się sprowadza do tego, żeby był damage z tego.
I relikty, no ten relikt został wymyślony specjalnie dla niej, więc no brainer, że jest dla niej najlepszy. Dodatkowo albo mamy dwójkę Woodpecker Electro, żeby mieć trochę więcej crit rate'a, albo też Polar Armor, Polar Metal nie jest najgorszy, dodaje Ice Damage, no to whatever. Oczywiście jeżeli chodzi o brońki, to jej rekomendowana jest dla niej najlepszą, jeżeli nie, to moim zdaniem Roaring Cry będzie świetny ze względu na to, że przyspiesza anomalii build up rate, dodatkowo dodaje też ataku, no i jest w tych, które są na banerze, więc całkiem sporo można ich zgromadzić, tak jak ja tutaj. Jak nie, w większości guide'ów, przynajmniej jakiś czas temu proponowano ten, który da się też wykraftować, <clears throat> Rainforest Garment. No i jest jeszcze Weeping Gemini, ale moim zdaniem to jest najsłabsza z tych broni 4 4 A klasy. No i na samym końcu w kontekście duplikatów brońki engine'a to najlepiej najpierw zdobyć engine, a potem losować, jeżeli nie jesteśmy pewni, czy uda nam się do dwójki dolosować, czy nie mamy odpowiednią ilość waluty na najgorszym możliwym wypadku, no to najpierw engine, potem dobijamy do dwójki, która zdecydowanie polepsza możliwość zdobywania stacków, tak jak wspominałem wcześniej. No i to jest cała postać.